Cześć wszystkim. Dzień dobry. Halo, halo. Dzień dobry. Witam wszystkich o poranku. <laughs> O poranku. <laughs> Witajcie. Dzień dobry. Cześć Ula. Co słychać? dwadzieścia pięć osób. No, widzę, że wszyscy punktualnie bardzo. Bardzo punktualnie. Cześć Asiu. Dzięki. Łukasz, o, kopelat. <laughs> No już coraz bliżej Smolany, to już się zobaczymy. Kupiłem bilet na samolot ostatnio, to się pochwalę. Teraz tylko muszę znaleźć zastępstwo, żeby ktoś na parafii mi mszę odprawił. Hm. No już niedługo. Święta i po świętach to już wakacje od razu zaraz. No, no, no. Wspaniale. No dobrze, to zaczniemy. Ja tak trochę zwlekam, czekam, czytam, kto, kto się pojawia. Cześć, cześć wszystkim. Jarek, siemanko.
I no oczywiście jesteśmy, szczęść Boże, szczęść Boże, oczywiście, że tak, w tym okresie wielkopostnym, już przed wielką, nie, Wielkim Tygodniem. Zaczynamy Niedzielę Palmowa teraz będzie, czyli tak zwana Niedziela Męki Pańskiej i wchodzimy w kontemplację tych tajemnic misterium paschalnego, śmierci, męki, śmierci i zmartwychwstania. I, i chodzi za mną taki tekst teraz w tych dniach, że Jezus, pomimo tego, że był Synem Bożym, że był Synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. Nie? Nie wiem, czy kojarzycie taki, taki fragment z listu do Hebrajczyków. I, i to jest trudny fragment, ponieważ nauczyć się czegoś, to, to jakby wcześniej nie wiem, nie potrafię, ale mogę się nauczyć. To, to tak jakby Jezus był wcześniej nieposłuszny albo nie potrafił być posłuszny, a potem przez to, co wycierpiał, to się nauczył. No oczywiście tak nie jest, bo Jezus, Syn Boży, w swoim bycie nie może przeciwstawić się Ojcu, bo są miłością i są jedno, nie? Ale jako syn, jako człowiek wchodzi w, w posłuszeństwo Ojcu, aż um, przyjmując śmierć na krzyżu. To samo mówi e, hymn świętego Pawła do kenozy, nie? Czyli do tego uniżenia się Jezusa. E, że pomimo swojej godności, będąc na równi z Bogiem, upokorzył samego siebie, stając się człowiekiem, będąc posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć krzyżowa. Więc Jezus pokazuje nam w wielu momentach to posłuszeństwo. Nie? Nie, Już od samego wcielenia, gdzie, gdzie zstępuje z nieba i, i już w słowach Maryi widać to posłuszeństwo. Niech stanie się według słowa Twego. Nie? Jest otwarta na wolę Bożą. Też w innym fragmencie list do Hebrajczyków mówi, cytując psalm, że dlatego, oj, ciężko mi te wszystkie fragmenty po polsku cytować, ale nieważne, że dlatego dałeś mi ciało, abym mógł powiedzieć, o, oto jestem, aby czynić Twoją wolę. Nie? Czyli Jezus staje w tym całkowitym posłuszeństwie Ojcu. No i na sam koniec jakby widzimy to najbardziej w scenie w tym ogrodzie oliwnym, gdy mówi: nie moja, lecz Twoja wola się, niech się stanie. Czyli akceptuje to. Co, w innym fragmencie na, podczas ostatniej wieczerzy Jezus krzyczy takim donośnym głosem, mówi: i co mam teraz powiedzieć, gdy się zbliża ta moja godzina? Wybaw mnie, Panie, od tej, od, o, od tej godziny, czyli od, od męki, wybaw mnie, Panie, ale czy, przecież ja przyszedłem na świat właśnie po to, nie? I, i pokazuje nam to posłuszeństwo, nie? Swoją postawą, też w przypowieściach. No te, te przypowieści o, o dwóch synach, którego ojciec wysyła na pole. I jeden mówi: pójdę, panie, pójdę, ojcze, a nie idzie. I drugi, który mówi: nie pójdę, ale jednak potem e, się nawraca i mówi: no dobra, i, i idzie, idzie. I, i który wypełnił wolę ojca? No ten, który, który poszedł. Nie? Czyli um, jak bardzo jest posłuszeństwo ważne, że sam Jezus nam pokazuje to swoim własnym życiem, tym, że, że On wypełnia misję zbawienia świata w posłuszeństwie, stając w posłuszeństwie.
Wypełniając wolę Ojca. To nie jest, jakby to powiedzieć, jego własna zachcianka albo inicjatywa, można tak rzec. Tylko staje w posłuszeństwie do swojego Ojca. I, i po tym krótkim wstępie, trochę chaotycznym, mam nadzieję, że, się zro-, że jest zrozumiane to. Pytanie do was, pytanie do mnie też. Komu, komu ty jesteś posłuszny, posłuszna? Czyją wolę pełnisz? Albo tak. Posłuszny to ja to się zastanawiałem, co to w ogóle znaczy to słowo. No, obedient. To po polsku jest, że posłuchać, nie? Usłyszeć coś i potem wykonać. Tak mi się to wydaje, nie? Więc kogo słuchasz i czyją wolę wypełniasz? Nie? Komu jesteś posłuszny? To jest bardzo ważne, bo w naszym życiu jest, odbywa się walka, pewna walka. I, i świat nam przedstawia, szczególnie w tej marksistowskiej filozofii, w którą jesteśmy całkowicie otaczani, że um, żyjemy w ciągłym, w ciągłej walce i przeciwstawieniu się i, i, i w mm, potrzebie wyzwolenia od wszystkich, um, od wszystkiego, od, żeby nie było nic, co narzuca nam na swoją wolę. Prawdziwa wolność to jest to, że ty możesz robić, co ci się podoba. Nawet dochodząc do tych ekstremów, gdzie rzeczywistość, no, to co jest świat, rzeczywistość nie może nas ograniczać. Dlatego stawiamy wolę, umysł, to co ktoś myśli, ponad rzeczywistość. Nie? Czyli nieważne jest to, co jest prawdziwe, bo prawda nie istnieje, tylko musimy wyzwolić się ze wszystkich okowów i żeby być, osiągnąć tą prawdziwą radość, prawdziwe szczęście, którą jest, jest wyzwolenie od, od wszelkich um, czegokolwiek, co nas w jakiś sposób ogranicza. Nie? I to oczywiście to jest, to jest kłamstwo, bo um, Bo wiemy, że, że nie możemy żyć w próżni, że przeciwstawić się rzeczywistości, no to jest skończyć bardzo źle, nie? Bo rzeczywistość i tak w końcu, <laughs> to, to prawda, zwycięża, nie? A Jezus, będąc Bogiem, być w tej pełni radości, nie? Być, będąc w niebie razem ze swoim Ojcem, On ogołocił samego siebie, zostawił to wszystko i stał się człowiekiem, będąc posłuszny, czyli ograniczył się, ograniczył swoją własną, nawet bym powiedział, wolność, chociaż to tak jak my to postrzegamy, ponieważ we wszystkim, co robił, był prawdziwie wolny. Dlatego komu jesteśmy posłuszni? Jako młodzież, jako dzieci to się buntujemy, nie? Bo jest, musimy być posłuszni rodzicom. I, i w mniejszym, o większym stopniu jesteśmy posłuszni rodzicom. I musimy chodzić do szkoły i być posłuszni nauczycielom. I każą ci robić lekcje, to masz robić te lekcje. Um, I um, więc mówimy, to tylko jak, jak tylko skończę osiemnaście lat, to się wyprowadzam. Kto z was mówił tak? Kto tak mówił w domu, że, że jak skończę osiemnaście lat, to się wyprowadzam i będę wolny od, od rodziców. Niektórzy nawet mówią, że jak tylko będę mógł, to rzucam szkołę i idę do pracy, żeby nikt, żeby mieć swoje własne pieniądze i być niezależnym. Ola Herda mówi, że, że ty tak mówiłaś, ale, ale a ty, Ola, masz już osiemnaście lat? Ty... <laughs> Nie, to żart, to żart. Um, no oczywiście, że tak, ale spotykamy się z rzeczywistością, z tą prawdą, która nas, e, która, mm, która zwycięża. Czyli e, idziesz do pracy, jak masz te, nie wiem, szesnaście, osiemnaście lat i, e, i myślisz sobie, teraz będę wolny, no i co? E, I, i masz szefa w pracy, któremu musisz być posłuszny i który gorzej cię jeszcze i jeszcze cię gorzej tłamsi niż rodzice czy nauczyciele. I, I masz być na czas, bo jak nie, to cię wyrzucą i jeszcze większy stres i masz być posłuszny, bo nie? Potem mówisz, no dobra, to, to może własną działalność sobie otworzę, jakoś być swoim własnym szefem. Ho, nie? I, ym, i wszystkie papiery i mówisz, kurczę, jaki ten rząd i, i państwo, jak mnie tu amsi, jak, e, i muszę te podatki płacić. E, i, I kiedy jesteś wolny tak naprawdę? Nie? E, a już do, co dopiero jak ślub weźmiesz, to żona, żona już ci pokaże, co, e, komu trzeba być posłusznym. Nie? E, <laughs> no ja mam też e, e, takie pytanie do siebie, bo, mm, bo na parafii komu ja mam być posłuszny? Komu? No i biskupowi. No ale biskup jest e, daleko i, e, i jak o mnie nawet nie pamięta, to lepiej, nie? <laughs> Komu, komu ja mam być posłuszny? To mi mają być ludzie posłuszni. Tak często księża żyją na parafii jako um, pani władca. Nie jako um, jak Jezus, który przyszedł, aby służyć, a nie żeby mu służono. A yy, no często jak ma się odpowiedzialność, no to, no to też yy, się wymaga. Nie? Yy, no tak. Więc nie chodzi mi tylko, żeby odpowiedź ta na to pytanie była: ja służę Bogu, nie? Ja jestem posłuszny Bogu. Eh, bo to jest bardzo łatwo to powiedzieć. Nie? Bardzo łatwo tak jakby to pytanie um, zmyć. Pytanie jest, komu jesteś posłuszny albo prze, przez, przez kogo w twoim życiu objawia się wola Boża, żeby móc być posłusznym Bogu. Nie, nie poprzez jakieś wewnętrzne poruszenia. Nie posłuszny Bogu, słuchając Słowa Bożego i że Bóg ci mówi, masz to wykonać. Bo okej, to, to rozumiem, to jest też dobre i, i ważne, żeby być posłusznym Kościołowi i, i, i wykonywać Boże przykazania. Nie? Jakby to jest, to jest wszystko łatwe i tylko kogo dał ci Bóg, żeby być posłuszny, posłuszna. Nie?
Czasami, tak jak wcześniej żartowałem, śmiałem się, nie? Że mąż ma być posłuszny żonie, nie? <laughs> A żona mężowi. Jak, jak mówię, że mąż ma być posłuszny żonie, no to wtedy się śmiejemy trochę, oczywiście, że tak, ha, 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 nie? Ale jak ja mówię, że żona ma być posłuszna mężowi, to o, o, to już jest, po hiszpańsku się mówi machismo, machismo, nie? I już wszystkie feministki <laughs> już tutaj, nie? Że, um, krzyczymy, podnosimy głos. Nie? Ale kogo masz obok siebie? Kogo Bóg postawił w twoim życiu, żeby móc pokazać to posłuszeństwo, żeby nie walczyć tak, jak walczy świat? Kto ma rację? Kto ma więcej siły? I nie chodzi o fizyczną, nie? Tylko kto jest, kto może więcej. I, i zawsze taka um, przepychanka. I tak samo nie tylko w małżeństwie czy w rodzinie, bo to dzieci też walczą w pewien sposób często, w jaki sposób się mogą przeciwstawić rodzicom, w jaki sposób narzucić swoją wolę przez kaprysy jakieś i tak. Ale tak samo we wspólnocie może być. Kto, kto ma mi mówić, co mam zrobić? Nie? Może, może, no niech przyjdzie ksiądz i mi powie. Nie? To jak ksiądz przyjdzie, to, to rozumiem. Nie? Albo Ewa, to Ula mówi, no, że przez Ewę się objawia. No oczywiście, że tak, że Bóg stawia liderów we wspólnocie, którym, którzy prowadzą i którym trzeba być posłusznym. Oczywiście, że tak. Ale, ale ja zapraszam was do jeszcze kolejnego kroku, gdzie to, to tak samo mówi właśnie o tym uniżeniu święty Paweł. Uznając wszystkich, wszystkich jako ponad sobą. Considerando a los demás como superiores a ti. Uznając wszystkich jako twoich superiors, nie? Tych twoich przełożonych. I można tak? Da się tak żyć? Uznając innych za, za kogoś, kto ci może nawet rozkazywać?
Nie? I ty mówisz, no nie, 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 bo, bo oni nie pochodzą od Boga, bo oni, no a skąd wiesz? Nie? No więc to jest ciekawe, to jest, a mamy, a mamy w sobie, yy, mamy w sobie to pragnienie posłuszeństwa. Jest głębokie takie ludzkie pragnienie posłuszeństwa, jako służby też, służby innym. Często u mężczyzn się to, to yy, widzi, nie? Jak, yy, jak no, właśnie w tej takiej w tej takiej waleczności, czy, czy właśnie w wojsku, żeby nie, to też, które wywodzi się często z pragnienia takiego rozpoznania przez ojca, nie, że jestem z ciebie dumny, dobrze wykonałeś tą pracę, nie? To na pewno też Jezus usłyszał od swojego ojca, jak po, po wykonaniu misji, nie? Gdzie wrócił, zmartwychwstał, wrócił do nieba i ojciec, wiesz, klepie go po ramieniu, mówi, dobra robota, nie? No ale to nie, nie mówię o mężczyznach tylko, nie? Tylko każdy ma w sobie to pragnienie bycia posłusznym i wykonać dobrze tą pracę. Misję, którą, która w ostateczności pochodzi od Boga. Więc bądźcie posłuszni, bo w posłuszeństwie jest, jest miłość, to jest ogromne okazanie miłości. Nie zwracając też tak bardzo uwagi na to, czy, czy to, to ma rację, czy to nie, właśnie. Tylko tak, bo, bo w ten sposób się objawia Bóg. I, i to wszystko. Więc, a jeżeli to jest też, to już nie, nie kończę. Jeżeli nie masz nikogo, mówisz, ja jestem sam, ja żyję jak chcę, ja, to znajdź kogoś. To poszukaj kogoś, komu być posłusznym. Bo nie możemy żyć jak sieroty. Takie sami. Sami sobie szefem, sami sobie Bogiem. Nie? Znajdź kogoś, komu możesz być posłuszny. I niech cię prowadzi.
Okej, dobra. Otrzymujcie Boże błogosławieństwo na ten dzień i na całe wasze życie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pozostańcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.